I właśnie na tym polega ranga sierżanta. Wyrzucają cię gdzieś w jakiś krążownik i wysyłają na zewnętrzne rubieże.
Cześć, Linn. Przyszedłem ci pomóc z tą robotą, tak jak prosiłeś.
Szkoda, że tak późno, już prawie skończyłem.
Bo byłem dzisiaj odświeżyć swój wygląd. Zgadnij, co takiego sobie zmieniłem.
Założyłeś nowy mundur?
Żołnierze! Przyszły nowe rozkazy od Vadera. Zbiórka w sali odpraw za 5 minut. Co? Już? Nagrywać? A, tak. Witajcie, moi drodzy szturmowcy. Postanowiliśmy z Tarkinem i Palpim, że, jak to się mówi, klony nie będą już wysyłane na misję. Zostaną one zastąpione zwykłymi rekrutami. Ale nie martwcie się. Będziecie mogli dalej wykazywać się ku chwale Imperium. Setki oddziałów zostanie wysłanych na Ord Mantell w celu zapełnienia tamtejszych kopalń Cortosis. Kolejną sprawą jest...
I co tu robić? Przecież nie będę harował w kopalni.
Sierżancie, potrzebuję pana przy przesłuchaniu Jedi.
Jedi? Powiedz, żeby poczekali, zaraz przyjdę z Linem.
Tak, sir.
Chyba mam pewien plan. Hej, Linn! Chodź, mam pomysł. Otwórz, przyszliśmy przesłać Jedi.
Nigdy wam nie zdradzę położenia mojego mistrza.
Powiedz, gdzie ukrywa się twój mistrz, albo zaraz będziesz tego żałował. Zaraz, zaraz. W sensie nie tego, że nam powiedziałeś, tylko tego, że nam nie powiedziałeś. Wiesz, o co mi chodzi, no. Dobrze, sam tego chciałeś. Wyłączyć światła. Ha, zgasiłem światło. I co? Zaczynasz już żałować?
Nie złamiesz mnie.
A co wy tu tak po ciemaku siedzicie?
No właśnie. Włączyć światła.
Idioci! Cholerni idioci! Zniszczyliście mi przesłuchanie, a byłem tak blisko. Zaraz zacząłby gadać.
Niszczymy czy nie niszczymy, macie stąd wyjść.
Że co?
Ech, Mastasz, nie muszę ci chyba przypominać, że pomimo twojej rangi sierżanta to my mamy większą władzę, bo nas przysłał tutaj sam Lord Vader. Także powtarzam rozkaz kolegi, macie stąd wyjść.
Tak jest, sir.
O, już wkrótce skończy się wasza władza. Ja już o to zadbam. Dostaniecie najgorszą kopalnię. Przysięgam, będziecie pracować dzień i noc, a ja będę się śmiał. Ha, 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 zobaczycie.
Sierżancie, nie utrudnię, po prostu stąd wyjdź.
Wam też nic nie powiem.
Ale nam nie chodzi o żadne informacje.
Nie?
Mamy dla ciebie pewną propozycję.
Potrafisz przemodelować za pomocą mocy twarz?
Możliwe, ale domagam się wypuszczenia z tego cholernego więzienia.
Ależ oczywiście. Jak tylko nam pomożesz, zapewnimy ci ucieczkę.
Najpierw wydostańcie mnie z tego pomieszczenia.
Linn, przygotuj się. Ej, kolego, pomożesz mi w czymś?
Tak, sir.
No, jest dobrze.
Ta, dobrze.
No weź się już nie dąsaj.
Nie dąsaj! Także strzelił, że w celi można wykąpać się w jego krwi. Uciekać muszę z truchłem klona na drugi koniec krążownika. Krew za nami się ciągnie, pewnie już ktoś nas zauważył, a ten mi mówi, żeby się nie dąsać.
Oj no, skąd miałem wiedzieć, że blaster jest ustawiony na maksymalną moc?
No i co dalej?
No jak to co? Przebieraj się. Trochę się wyczyści i będzie jak nowy.
Te drzwi się zacięły.
No brawo, geniuszu. Na co czekacie? Chodźcie.
Naprawdę? Cholera.
Dobrze, że cię widzę, sierżancie. Macie się niezwłocznie udać za mną do...
Nigdzie nie musimy iść.
Nigdzie nie musicie iść.
Pójdziesz do kantyny i zamówisz sobie drinka.
Pójdę do kantyny i zamówię sobie drinka.
Można i tak. Chodźcie dalej.
Zanim was przemienię, powinniście poznać historię mistrza Filoniego, mojego mistrza, który przekazał mi większość nauk.
Ech, no dobrze.
Mistrz Filoni jest wspaniałym człowiekiem. Dzięki niemu wygraliśmy większość misji podczas wojen klonów. Potrafił przewidywać wydarzenia, dzięki czemu Republika zawsze zdążała przed uderzeniem separatystów. Dzięki niemu zniszczono Malevolence. Pomógł nam również wytropić Dartha Maula, bo on jedyny wiedział, że tak naprawdę nie zginął. Ulepszył wszystkie miecze świetlne tak, aby mogły działać pod wodą. Kiedyś tylko taki miecz posiadał mistrz Fisto. I właśnie dlatego ukrył się przed rozkazem 66, żeby pewnego dnia powrócić ze swoimi wielkimi mocami. Na pewno kiedyś obali Imperium. I to już koniec jego historii. Ej, obudźcie się!
Co już? Nareszcie.
To zmienisz w końcu nam te twarze?
Tak, wstańcie i patrzcie przed siebie.
Wyjdź z powrotem i skręć w lewo. Dojdziesz do kapsuł ratunkowych. Jedną z nich uciekniesz ze statku.
Dziękuję wam za pomoc.
To my tobie dziękujemy.
A może jednak w prawo?
Tylko nie mów, że...
A jednak w prawo. No cóż, mamy inne rzeczy do załatwienia.
Ho, ho, no proszę. Kogo my tu mamy? Kogo my tu mamy? Fajnie się złożyło, że was spotkałem, chłopaki, bo wiecie, w transportowcu jest jeszcze jedno wolne miejsce. Pojedziecie zaraz do kopalni.
Obawiam się, że nie.
Że co? To jest rozkaz. Zaraz. Co? Jak to możliwe?
Jakiś problem, sierżancie?
Ale przecież wy byliście klonami! To jest niemożliwe!
Sierżancie, z rozkazu imperatora wracamy z powrotem na swoje stanowiska. Odwołał dyrektywę Lorda Vadera.
I po co to wszystko robiliśmy?